Siemka! Dzisiaj ze mną będzie grał.
Łukasz, siemano.
No i pogramy sobie troszkę na mapie Złomowisko, jak się nie mylę.
Tak, na złomowisku.
No. Tak, dokładnie. U, ale fajna minuta. Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn. Kampimy, kampimy, kampimy.
Ja właśnie tutaj biegam sobie.
No i nie będziecie widzieli widoku Łukasza, bo on nie nagrywa ogólnie, nie? O, mam go, mam go. Yeah, mam go, mam go, mam go, murzyn.
A i chciałem kolesia z noża.
A co, zdjął cię?
Mhm. No, zdjął mnie.
<gasps> To było naprawdę straszne, że cię zdjął. Oj, <gasps> oj, oj, zdjął mnie. To było.
Chodź tu lepiej na A.
No dobra, ale mi zdjęli, nie?
Dzieje.
Czekaj, bo tu jakiś koleś kampi na A z mojego teamu. What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck.
Ale takich tam dużo.
To już ciepniemy granata. Giń, szmato właśnie.
Już
I bum, bum, będzie zabity?
przegrywamy.
Będzie? Nie, jednak nie. Kurde. Dzyn, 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 dzyn. Widzę, że się dednęłeś.
Padłem co chwilę.
No, ale ty tego... Oni, widzowie nie widzą, jak ty padasz, tylko widzą, jak ja padam. O, znowu jakiegoś kolesia. Przeładowanie. Apteczka. Cyk, masz. Przeładowuję. Fuck, no. Jak tu się przeładowuje, snajper koło mnie stoi. I koleś przyleciał i nas zdjął z peczęga.
O.
Peczęg!
Zreanimowałem kolesia, a i padłem.
Kills. Kililililsy. No, co to jest? Co to jest, ja się pytam.
I na początku zagramy sobie na Close Quarters, a później może wbijemy na Backward Garden.
Wiem, że grać nie umiem. No, ale to już w kolejnym odcinku raczej.
No dobra. No to jak ty tam będziesz chciał, to tak możemy zagrać.
Bo ten, ile myślisz, że będzie trwało tak? Samobójstwo, zabójstwo w zespole, no!
Nie wiem.
Co to jest w ogóle?
Co?
Nie będę zabijał swoich...
Widziałeś to?
Nie, nie widziałam.
Czułem na kolesia <laughs> i padłem.
Ta.
No, seryjnie.
Jaki bug.
A ile tak może trwać to?
Nie wiem, jakieś 15 minut.
No to tak na jeden odcinek, bo dłużej to nie chcę robić dłuższych odcinków.
Co w końcu będzie pisać, to można będzie sprawdzać.
Myślę.
Sprawdzić.
No znowu ten koleś, on gdzieś tam kampi. Ja też własną kamperę, bo sobie wziąłem. Czekaj, nie mam lepszego w ogóle, lepszej lunety albo czegokolwiek, bo lepiej sobie wezmę, albo dobra. Uchwyt niech o, latarką będę mi świecił po oczach, świeciał. <laughs> No dobra, niech będzie. Muszę jeszcze kilku zdjąć, aby odblokować lepszy celownik. Rymujemy do śpiewanki.
Ej no, chciałem kolesia poderżnąć z noża, a jak zwykle mnie znowu zdjęli, no. No ale trudno, zdarzy się.
O, jest kobra. Tak jest. Ale mnie zdjęli, ale przynajmniej dwóch. No, skilla to ja nie mam. No ale, no właśnie. <laughs> Dobra, wchodzimy do akcji. Ciekawe, jak długo w tej akcji będziemy. Tutaj, tutaj, tutaj. Jest, jest, jest. O, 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 o. Nie zdejmiesz, nie, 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 nie. Co to jest, co to jest, co to jest, co to jest? O jest. To jest, o, reanimacja, dzięki Bogu, że ktoś mi zreanimował. Co to? No co to znowu ktoś mnie kampi?
A, granat mnie zabił.
Co, gdzie what the fuck? Co to jest w ogóle?
A ja słuchać mnie dobrze? Żadnych szumów?
No raczej tak, nie?
Okej, to spoko.
Dobra, teraz trzeba spokojnie to rozegrać. Dzyn, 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 dzyn.
Okej, ja się tutaj kręcę na A.
Ojej, ojej, ojej. A ja na C tak bardziej. Czekajcie, bo ktoś... What the f... Jaki granat?
Ej, no nagle się przede mną pojawił koleś.
A mi bez wybuchu raczej, nie wiem, może to będzie widać na filmiku, ale wstałem, padłem i pisało mi, że jest granat, a mnie ktoś zdjął, no granat, przez wybuch granatu zginąłem. Kryjemy was. Ciekawe, czy kogoś tutaj zobaczę. Ale raczej nie.
A, to tylko.
Wow, z granata dwóch pocisnąłem.
O, to ładnie zobaczymy sobie twoje staty.
Nawet trzech, czterech.
No, u mnie tak nie całkiem źle. A Łukasz, królujesz, ładnie, ładnie. Jak zdążyliście zauważyć, Łukasz jest...
Wow, ile tutaj ludu.
Jak zdążyliście zauważyć, Łukasz jest ode mnie lepszy w BF-a, nie?
Oj, tam przesadzasz.
Oj tam, oj tam. Co to jest? Przypuszczenie. Dawajcie apteczkę. Dobra, przycisnęli tam. Od... A. Co to jest? Co to jest? Dobra. Zróbmy to powoli. Oj, sorry, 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 koleś, nie chciałem. Ajajaj. Dobra, wchodzimy do akcji. Jak tam u ciebie? Czekaj.
No nie tak dobrze.
Gdzie ty w ogóle jesteś? Byśmy może jakąś współpracę zrobili? Kim grasz w ogóle? Takie pytanie.
Szturmowcem.
No ja też.
Jak zawsze.
Ile ty masz już szturmowcem gwiazdek?
Nie wiem, 6 chyba.
O, ty.
Najbardziej mi się właśnie szturmowcem gra.
Najlepiej chyba.
No.
No. Czekajcie, bo tam zespamujemy. Nie.
Zabiłem znowu dwóch i myślałem, że już padłem, a jednak mogłem zabić trzeciego kolesia.
What the fuck, what the fuck, what the fuck? Co to było?
Okej, zmieniam broń.
Czym grałeś w ogóle?
Na coś innego. A jakiem?
O, ja też gram AL-kiem. A na jaką zmieniasz?
Na M16.
Rozumiem, rozumiem. Sprytnie, ale czekaj, bo coś tutaj. Zobaczymy. To.
Ale rzeźnia.
No na tym tutaj chyba B jest trochę rzeźni. Ale przejęliśmy to. Nie zdążyłem już na przejęcie, ale widzę, że przejęliśmy. What the fuck? Nie no, wy...
O, podnieśli mnie.
<laughs> Fajnie. Dyn, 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 dyn.
W sumie po co mi laser? Ale dobra, niech już jest.
Czekaj, uratuję cię! Nie, nie dołączaj do walki. Uratuję cię.
<laughs>
Przed tobą są dwaj kolesie. Jestem hardcorem.
No nie.
Sorry za niedźwiedzia.
Nie, spoko. Tylko akurat ja się odwrócony byłem. Musiałem wykonać, kurde, 180 stopni.
Ajajaj, no! Przecież on, ja go miałam zabić, ale ja lamię.
Akurat mnie koleś zabił, no.
Aj. Jak tam stoją? No widzę, że nie idzie nam najlepiej jako drużyna. Bo sobie przegrywamy bardzo mocno.
No.
Prawie o połowę ticket. No nie, do końca. Prawie połowa ticketów.
Cały czas kogoś zabijam i od razu padam. Jakby odcinek był za długi, to skróć go albo coś.
Na dwa party. Części.
No, coś takiego.
O.
Albo nie wiem, wytnij jakiś moment albo coś. Jakby tak było, nie?
Nie no, spoko, raczej będzie dobrze, nie?
Znowu kogoś zabiłem i padłem.
Ale tutaj trochę kampię. Na C.
O, to czekaj, biegnę do ciebie. Czyli oni w ogóle cały czas do was idą, a wy ich zabijacie.
A, zdjął mnie. Co?
Wy cały czas kampiliście, a oni tylko wam się nawijali pod lufę.
No, tak jakby. Kilku zdjąłem. Nie wiem ilu tutaj. No 12 mam.
A, mogą rzucić granat.
O, czekaj, teraz może snajpa będzie. Oh yeah!
Dobra, zmieniam klasę.
No jaką?
Na wsparcie.
O, to dobrze. To chodź koło mnie. Będziemy grali razem. O, tutaj za tobą, za tobą, za tobą. No, zdjęli cię ładnie.
No i nie, właśnie mój mnie zdjął.
Sorry, nie, nie. Aha.
Ale to moja wina, bo akurat strzelał i jemu przebiegłem.
Ale cię... No, ej, ten. Jakby co, nie? To ten, to nic. <laughs>
Ja nie mogę, Susasa mnie zdjął. Chyba jednak zostanę przy szturmowcu.
Ta.
No.
No żal, rzuciłem granata, koleś mnie zabił, a jeden z mojego teamu akurat podbiegł i go zabiłem. Żal. O, za późno. Ajajaj. Ja myślę, że do końca odcinka zagram sobie aekiem. Może zostało tylko 163 ticketsy. O! Cały magazynek wykorzystałem i tylko mu troszkę po nogach pojechałem. No? A, to jest. Czekaj, bo to jest ciężko. Czekaj, czekaj, coś się stanie. Nie, nic się nie stanie. Ale patrz. Dyn, dyn, dyn. Ej, kto mi go zdjął? Chyba się... Nie, ktoś mi go zdjął. No, znowu!
Dostałem z dwóch stron.
M417. Słyszałeś już coś o Battlefieldzie 4?
No.
Czytałeś?
Znaczy nie czytałem, ale ogólnie ten.
No ja coś tam czytałem, cześć, że w tym Battlefieldzie trójce wykorzystano tylko 20% tego silnika Frostbite 2. No znaczy się, bo Battlefield 4 znowu będzie na Frostbite 2, ale będzie Frostbite 2 wykorzystany w 80%, a Battlefieldzie trójce jest tylko w 20% wykorzystany podobno. Jak czytałem na stronie. I podobno mają być też dziewczyny. <laughs>
Ale jak dziewczyny? Klasy czy co?
No po prostu mają dołączyć kobiety, nie wiem, o co chodzi, nie? Tam, że mają pojawić się dziewczyny.
A.
Nie wiem, może będą też dziewczyny jako żołnierze.
No to na moim kompie to już nie będzie chodziło.
No ale nie wiadomo, kiedy to wyjdzie, nie?
Mi się wydaje, że pod koniec 2013.
A, to może będziesz miał jeszcze nowego kompa.
W sumie zobaczy się.
No.
Już powoli kończymy.
No. No, są 3 tygodnie jeszcze, nie?
Ja nie mogę, zmieniam bronię co 5 minut.
I wychodzi ci.
Zabiję kolesia z jednej broni i zmieniam, nie?
Aha. O, coś widzę.
Tak pada. A dobra, zagram sobie MG36. Chyba do końca rundy. Co tu tam na Skype'ie jest? Na Skype'ie mnie coś przesyła ktoś.
Co? No ja nie. Nie odbieraj.
Nie, spoko.
A nam kradną.
Zdjąłem tutaj dwóch na A.
O, widzę cię. Widzę cię, ale masz mało życia. Masz mało życia. Masz. Mało życia, masz. Bardzo mało życia. Coś mi dzisiaj wzięło za śpiewanie. Co to jest?
Ale przykampiłem teraz.
Murzyn. Murzyn. Łuki?
Co?
Czekaj, odrodzę cię. A nie, bo ktoś mnie zabił. Spotkałem się w jakimś jednym miejscu i muszę coś sprawdzić, okej? Tutaj musimy się zobaczyć.
Okej.
Ten, jakiś, na jakimś punkcie albo... Na A, chodź na A. Ja tu będę kampił w kącie. A raczej mnie tu nikt nie zdejmie, chyba że miał trochę chyba latarkę. O, siema.
Uuu, jestem.
Czekaj. Jestem murzynem.
Jestem murzynem.
No. Ale nie musisz mnie zabijać.
Spoko.
No. Jedziemy.
Apteczka jakby co. Murzyn.
Jedziemy, jedziemy.
Czekaj, będę szukał murzyna. Murzyn! <laughs> Murzyn. Ła, nad tobą przeskoczyłem. A, nie udało mi się go uratować. O, tym. Ósmy jestem.
Jak on mnie zdjął?
A ty jesteś trzeci. Trzeci.
No Dominik, czemu tak słabo?
No mówię ci, nie?
Nie no, w sumie nie tak słabo. Jest dobrze.
A ja... Wy ten... No, jakie? Na początku rundy to jeszcze jakoś szło, ale teraz to nie wiem, no. O, 26 ticketów do końca. Do końca. Wydaje mi się, że ten odcinek nie był zbyt nudny.
Kurde, jeszcze uciekł, no. Została mu końcówka HP. Kolesiowi.
Tunis.
Uuu, Claymorem kogoś rozwaliłem.
Ładnie, ładnie. Ej, no czemu nie?
Oj, zabiłem swojego.
3, 2. Udało mi się jeszcze odrodzić. 1. Koniec! Koniec rundy. Okej.
No, dobrze było.
No nie było tak, z twojej strony było bardzo dobrze. Okej, kończę odcinek. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę. A jeśli chcesz oglądać i być na bieżąco z moimi filmikami, subnij mnie, o. Dzięki, cześć, no, pożegnaj się.
No, dobranoc.
No.
Dziękujemy.
Dziękuję, cześć.
Dziękujemy.